Musimy tu na chwilę zostawić Jallę. Jedziemy w górę. Fara!
Nie zdajesz się cieszyć na myśl o tym prezencie.
Bo zbliżamy się do celu.
Ale co to znaczy?
Zrozumiesz, jak już dotrzemy. Pora, bym wypełniła moją część przepowiedni. Chodź za mną.
Alfa!
Pomogę ci! Złap to!
Alfa!
Załatwię to! Trochę tego, trochę tamtego.
Tędy. Zbliżamy się do Doliny Poległych.
Co się z nimi stało?
Mieli dość życia w strachu przed Asgardem, więc się ukryli. Zostawili stos ciał, by zmylić Odyna, jeśli ten trafiłby kiedyś do Jotunheimu.
Gdzie się ukryli?
Zobaczysz. <laughs> Nie trzeba.
O, to kulki.
Czekaj, już je widziałeś?
Znalazłem kilka w Midgardzie.
Gdzie?
W obrazach twojej mamy.
Ale to... Jest ich więcej.
Ale po co?
Spójrz.
Tiazi. Hrodr.
Delikatnie.
Bara. Giganci. Należały do gigantów?
To są giganci.
Mieli wybór. Zostać w Jotunheimie i zaczekać, aż Odyn znajdzie sposób, żeby ich wyrżnąć. Albo się schować. Mój ojciec pomógł zakląć ich duszę w kulkach. A zanim umarł, przekazał je mnie. Właśnie w nich znaleźli spokój. Teraz to twoja odpowiedzialność.
Na pewno?
No, mama to widziała. Będziesz wiedział, co z nimi zrobić, gdy nadejdzie czas.
To znaczy kiedy?
Nie wiem. Wracajmy.
To jest ogromna odpowiedzialność.
Tak. Cała twoja.
Hej, w porządku?
Tak. Tak, to po prostu koniec. Jak widać. Skoro już ci je dałam, moja rola w tym wszystkim jest skończona.
Możesz pójść ze mną. Zawalczyć z Odynem.
Gdybyśmy mieli razem walczyć, raczej nie zniknęłabym w połowie twojego przeklętego malowidła.
Rozumiem. Wiesz, powinny być w komplecie. Nie sądzisz?
Chodźmy już.
Ha, najwyższy szczyt światów. Wszedłem tam, jak raz byliśmy w Jotunheimie. Z ojcem.
Kojarzysz palce giganta?
Rozsypałem tam prochy matki. To było tak dawno. Hej, jakieś głupie malowidło nie musi świadczyć o końcu twojej historii.
Wiem. Nadal mam swoje plany, ale wykonałam już zadanie dla gigantów. To kim teraz jestem?
Przyjaciółką?
Hej, poczułeś to?
Ale co?
Pomóż mi z tym. Wracajmy do Jalli. Coś jest nie tak. Jalla!
Angrbodo, pomożesz? Nic jej nie jest? O!
Loki! Co się dzieje?
Wszystko gra! Poradzę sobie! Leć do Jali!
Pójdę naokoło!
Angrboda! Gdzie jesteś? Halo!
Tutaj!
Jalla cała?
Tak, nic jej nie jest. Przepraszam za to.
Czyli... te kulki... Tylko tyle zostało po gigantach?
Nie do końca. Część z nich po prostu zaginęła.
Ale gdzie mogą być?
Wiadomo tylko tyle, że nie ma ich w 9 światach.
A któremu wilkowi dasz tę zieliwkę?
<laughs> To zależy. Może Irpa będzie pierwszy, jest szybki, ale się podzieli.
Fara! Za tymi skałami jest zapadlisko. Tam zmierzamy. Powinniśmy... Coś cię trapi?
Nikt nie wierzył, że to miejsce istnieje. Ale się zdziwią.
Loki, nie możesz nikomu powiedzieć o żelaznym lesie. Nawet ojcu. Las jest bezpieczny głównie dlatego, że Odyn go nie szuka. Moje zaklęcia odeprą zwierzynę, ale jeśli przyjdą tu Asgardczycy...
Rozumiem. Przepraszam. Nikomu nie powiem.
Tola.
Atnu, mamy towarzystwo.
Rety! Cześć! <laughs> Pa! Jest kolejna. Czyli Irpa jest przywódcą Watachy?
<laughs> Nie, rządzi nią noc, za starszyzny. Przed nami zapadlisko, pełno tam potworów. Kiedyś zdobywałam tam składniki na farbę.
Mówisz? No to je przepędźmy. Twoja farba jest ważna. To znaczy, jeśli chcesz.
Jasne. Co mi tam? Lina.
Idealnie. Hej! Hej, ja...
Zniszczyłeś kwiat?
Nie, to prezent.
Dzięki, ale zatrzymaj go. Tak czy siak, szukamy gniazd pełzaczy. Znajdziemy w nich moje składniki, więc rozglądaj.
Ciemno jak w grobie.
Coś poradzę.
Pełzacze! Całe gniazdo!
Są dosłownie wszędzie!
Zapalę ją. Jeśli zapalimy pochodnie, będziemy mogli je zobaczyć, załatwić i zabrać co trzeba.
Do dzieła.
Ty prowadź, ja będę oświecać.
Jalfa!
Trochę tego, trochę tamtego. Jak tam, czempionku?
<laughs> Dziwnie tu pachnie, jakby starą wodą.
Rozglądaj się. Może być.
Co mówiłaś?
Zapalę ją. Daj znać, jeśli zobaczysz pochodnie. Rozświetlę nam drogę.
Tu na dole jest dużo chłodniej.
Zapraszam do Midgardu.
Załatwię to!
Daję słowo, że nie było to tak groźnie.
Nie trudno się tu zgubić, co?
Spokojnie. Damy radę.
A tak! Już zapalam. Gotowe. Uważaj, te gniazda są nie tylko tutaj. Mogą też być na górze.
Jasne.
To pomoże. Pomogę ci!
Trochę tego, trochę tamtego.
Musimy znaleźć resztę. Mam pomysł. A może byś poszła ze mną?
Gdzie?
Do Midgardu. Do innych światów. Gdziekolwiek.
To raczej nie. Zwierzęta mnie potrzebują. Ale miło, że proponujesz.
W pobliżu jest kolejne. Zapalę! Ach, od razu lepiej.
Słyszę tu gdzieś gniazdo. Musimy się tylko do niego dostać. Dobra robota.
Nie powinno zostać ich dużo.
O, pochodnia!
Pomogę ci!
Zapalę ją. Zapalę!
Trochę tego, trochę tamtego.
Chyba jesteśmy blisko gniazda. Zapalę!
Gotowe. To pomoże. Buch.
Załatwię to!
Dobrze, gotowe.
Jalfa! To chyba już wszystkie.
Dzięki.
Czujesz się lepiej?
Troszkę. Wracajmy. Zapalę! Ach, od razu lepiej.
Jaki lubisz kolor?
Że jeden konkretny?
Chyba że lubisz więcej.
Nie, nie, chwilkę. Niebieski. Albo zielony. Żółty też jest super. O, a jak mogłabym zapomnieć o czerwonym.
<laughs> O nie, tylko nie Bergsra.
Ktoś się w końcu wkurzył, że zniszczyliśmy gniazda!
Musieliśmy!
Jej to nie obchodzi! Jestem z tobą!
Trochę tego, trochę tamtego. Wszystko gra?
Tak. A co?
Chcę już stąd wyjść. Ech, wracajmy.
Wiesz, myślałem, że gdy poznam swoje przeznaczenie, coś się zmieni. Ale ciągle jestem sobą. Też tak miałaś?
Zawsze będziesz sobą, Loki. Chodzi o to, by się z tym pogodzić.
A ty się już pogodziłaś?
Tak myślałam.
Tą samą drogą?
Nie, ominiemy zapadlisko. Tak będzie szybciej.